Sharpen your senses and turn the night. Hurt me and you'll understand. I'll never be Maria Magdalena, or the creature of the night. Maria Magdalena, or a victim of the fight. You need love, promise me the light. You need love.
Siema, witam was wszystkich, sobie zagram bitewkę Panterą wersja. Jest to maszyna, której zawsze prędzej czy później wracam z dużą przyjemnością. Już dawno nie grałem tą maszyną. Chciałem troszeczkę przetestować, zobaczyć, jak się teraz sprawuje. Gramy znowu na mapce miejskiej. Już nie komentuję tego. Razem z Japończykami przeciwko aliantom. Nie wiem, czy pojechać tam w głąb miasta, czy tutaj przyjąć taką pozycję i troszeczkę posnajpić z daleka. Bo ja uważam, że Pantera ma naprawdę fajne działo. Nie można się do tego absolutnie przyczepić. I tak chyba zrobię w tej bitwie. Troszeczkę sobie posnajpię. Rzuciłem je na 6-7 oczywiście. 80% bitew właśnie jest na wyższym battle ratingu. Bardzo rzadko rzuca nas niżej. O, jest już pierwszy typ 62. Ładnie. Padna strzała. Pierwszy frag na koncie. Typ 62 bardzo mięciutki czołg. Jednocześnie bardzo groźny, bo ma pociski kumulacyjne z penetracją 300 mm. No tutaj nie trafiłem w T44. Ale może teraz, może mi się jeszcze nie schowa tutaj. Jest podpalona. Zobaczymy. Teraz tak ładnie boczkiem, może będzie ją okazję tutaj wykończyć. Jest zniszczona T44. Bardzo fajnie. Ale tutaj chyba jest jeszcze jakiś jeden czołg. Jest Shermanik. Czy on by został zniszczony, czy ja w niego nie trafiłem, czy ten pocisk nie wiadomo gdzie poleciał. Działo nowy. Operator KM, tylko że ja już troszeczkę dostałem. Nie mogę ruszać działem niestety. 7 sekund do końca naprawy. I dostałem asystę na Shermaniku. Spoko. Zniszczył go nasz Tygrys. Ja już się naprawiłem. Tam coś jeszcze chyba jest. T92 chyba. No ja go uszkodziłem krytycznie i zaraz go zniszczył Tygrys drugi. Nieładnie, nieładnie. Ale póki co wynik spoko. Szczególnie, że rzuciłem je no troszeczkę wysoko, no nie ma to tamto. Ja sobie jeszcze zobaczę, czy tam nie ma jakichś innych czołgów. Jak nie ma, to zmieniam pozycję. Bitwa już się troszeczkę wyklarowała na naszą korzyść.
Więc tak będzie chyba trzeba zrobić, ale muszę być cholernie uważny, tutaj w bok nie dostać. Bo skończyłoby się to raczej moim zgonem. Mam nadzieję, że tutaj kolega... Coś jeszcze tutaj jest? Coś jeszcze tutaj jest? Coś tam pokazuje na mapie, ale niestety nie widzę tego. Dobra. Jedziemy tutaj teraz atakować, bo przegrywamy tą bitwę, tryb rozrywki, dominacja. A my raptem pod swoim władaniem mamy jeden punkt. No i teraz zrobię to, co się nie powinno robić Panterą, czyli się wystawię na ostrzał. O ile jeszcze taki pocisk 85 mm to możemy przyjąć, ale taki pocisk ze 122 to już słabiutko. Tudzież amerykańska 90 też robi swoje. Dobra, jeszcze raz się tutaj tylko wystawię, popatrzę. Chyba jest czyściutko. No niestety wrogi Hellcat, mówię tutaj o samolocie, zbiera krwawe żniwo. O, pelota. M19 chyba. Uiberwind, zajmij się nią. Ja nie mam czasu tutaj na głupoty. Ja bym chciał tutaj tą bitewkę wygrać. Sytuacja wyrównana. No, już mnie ostrzeliwuje tutaj Hellcacik z powietrza. Ja może tutaj się udam wschodnią częścią mapy. Może się uda coś jeszcze tutaj ustrzelić. M18 zniszczyła Panzera czwartego wersji F2.
Coś to szybko, inaczej przegramy.
O fuck, tu jest rakietowy Centurion. Ja się najpierw zajmę tą M19. No niestety zdjąć pelotkę na strzała to jest ciężko. Tutaj muszę uważać, bo tu jest rakietowy Centurion, którego zresztą posiadam. Groźna bestia z dobrym działem, z olbrzymią penetracją. Tylko gdzie on tutaj do cholery jasnej jest? Jest i podpalił mnie niestety. No, ja mu nic nie zrobiłem. No i zniszczył mnie. No wiedziałem, że tu nie jest mądre właśnie tędy wyjeżdżać. Co, weźmiemy sobie może samolocik. Tylko wezmę sobie może BFA G10 109. No wydawało się, że bitwa będzie elegancko wygrana, a tutaj troszeczkę się obróciła sytuacja i będzie chyba znowu bitwa przegrana. Tu ktoś mnie zaprasza do bitwy.
W powietrzu nasz Messerschmitt 262. Dobra, mam tutaj bombkę 250 kg. Coś się może jeszcze upoluje. Chociaż jakoś zauważyłem, że po ostatnim patchu te bombki są naprawdę troszeczkę słabsze. Nie zadaję już takich obrażeń jak kiedyś, ale może mi się tylko wydaje. Dobra. Szukamy wroga. Lepiej to by było się zemścić na tym. Tutaj coś jest. Też 44. Byle się nie rozbić. O, oczywiście mi się nie udało. No ale zniszczyłem atak kamikadze, ale dobra, zniszczyłem też 44. Bierzemy tygrysa. No coś ostatnio u mnie latanie samolotem nie za bardzo wychodzi. Tygrys dostał nowe pociski, ale zapomniałem tutaj załadować. Jeszcze nie grałem w ogóle nimi, to inna bajka. No. Nasi niestety umierają. No co, no tygrys na 6-7 to już troszeczkę kiepska sprawa. No co, no 3 fragi. Na więcej się raczej chyba nie zanosi. No chciałem pokazać fajną bitewkę panterką, a niestety nie wyszło. Ale już się do tego przyzwyczaiłem, że jak się nagrywa, to człowiekowi naprawdę nic nie wychodzi. Chociażby się starał. I w ogóle. Co tutaj jest? Cholera, tu jest ten... Jest! Zniszczyłem, chyba zemściłem się na tamtym gościu. Ale tu jest jeszcze jeden. Leci do mnie rakieta. No, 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 no. Ach. Nie zdążyłem przeładować jeszcze. Ale ząb za ząb, frag za frag. Był czołg, teraz kolej na samolot. Tym razem sobie wezmę G10, G6, sorry. Z rakietami niestety nie mogę wziąć rakiet, tam za mało punktów. Na bombę również to samo. Dobra, ja sobie wezmę jeszcze raz Tygrysa, bo mogę. Albo wezmę sobie Panterę, da? No niestety tutaj muflaż zimowy. Co, rzucamy artylerię na punkt B, bo widać, że wróg przyjmuje. Jeszcze może mi się na tamtym gościu zemścił. Niestety kamuflaż mi nie będzie pomagał. Będę widoczny jak na tacy. Jest tutaj ta bestia.
Jest zniszczony. Ładnie, ładnie padł. Tylko tam był jeszcze jeden jakiś wrogi pojazd. No troszeczkę podciągnąłem się w tej bitwie, zrobiłem 5 fragów. I jeszcze coś się może zdziała. Mimo że bitwa przegrana, to lubię takie bitwy, w której coś się chociaż działo, chociaż była ta walka. Nie lubię naprawdę takich jednostronnych bitew. No, nie zauważyłem gościa, też 44. Ech, poprawił mi jeszcze Pirkat. No i co, to wszystko, no. Poczekam tutaj sobie może sobie troszeczkę małe cięcie. Zobaczymy, jak tam zarobiłem za tą bitwę. Czyli widzimy się za chwileczkę. No witam ponownie. Dostaliśmy po dupsku i to dosyć ostro. Ale jeszcze zobaczymy tam swoje wyniki. Moje postępy w Emilu, jakieś losowanie trofeum bitewne. Proszę o pieniądze, bo potrzebuję. No nie udało się, jakiś głupi rozkaz bez którego jeszcze w życiu nie używałem. No, zarobiłem 15 tysięcy, nie ma co narzekać. 1352 punktów badań maszyny, 1087 punktów badań modyfikacji. Do Emila jeszcze zostało 19 tysięcy. A samolotów to robię ta 150, 152, wersję C3. Jak tam, no co? Team troszeczkę dał dupy, no ale ostatnio mam pecha właśnie, nagrywając bitwy i takie coś wychodzi. 5 fragów, 4 zgony. Pierwsze miejsce w tabeli. Trzymajcie się do następnego i na razie.